Za które tak naprawdę powinni ci, którzy świadomie łamali konstytucję, odpowiedzieć. Nie było żadnej próby zamachu stanu. Zakładam, że marszałek jest też obywatelem Rzeczpospolitej. Jako świadek może zeznać na prokuraturze, że według jego wiedzy nie było i tak dalej.
Cześć! Wracając z siłowni, zobaczyłem na telefonie wywiad z Ryszardem Petru. Nie jest on postacią, która często pojawia się w nagłówkach. Dodatkowo wywiad był prowadzony przez moją ulubioną królową obiektywizmu. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się, jak Petru znowu miesza i wygląda, jakby chciał zostać wykopany z kolejnej partii. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, a my przechodzimy do tematu. Ryszard Petru w swoim najnowszym wystąpieniu skomentował słowa swojego kolegi partyjnego, Szymona Hołowni.
I zobaczyłem, że jednak po tym wystąpieniu, po tym sformułowaniu, po przecinku mówił, że to jest swego rodzaju figura retoryczna i tak to odbieram.
Serio? Że figura retoryczna?
Ja odbieram,
Jednak słowo zamach stanu czy, czy określenie zamach stanu brzmi poważnie.
nie było żadnej próby zamachu stanu. Z tego co wiem, nie było żadnych nacisków. Były różnego rodzaju dywagacje, co by się stało, jeśli. W związku z tym nie ma to jakichkolwiek znamion zamachu stanu. A ja jestem ostatni, który może kogoś tam upominać za wpadki językowe, bo tak odbieram tę wypowiedź Szymona Hołowni, za którą zresztą potem wycofał się, przeprosił.
Według niego wypowiedź marszałka była jedynie figurą retoryczną, a nie ujawnieniem realnych propozycji, na mocy których miałby on dopuścić się zamachu stanu. Ciężko mi jednak uwierzyć, że była to tylko figura retoryczna. Hołownia przecież dokładnie rozwinął swoje słowa i dodał, że nazwiska osób rzekomo go namawiających są mu znane i zamierza o nich napisać w pamiętnikach za kilka lat. Jeśli chodzi o te pamiętniki, to wygląda na to, że zamiast nich powstaną raczej akta prokuratorskie i to w niedalekiej przyszłości, a nie za kilka lat. Pojawiają się już bowiem głosy, że marszałek zostanie wezwany do prokuratury na przesłuchanie. Petru wspomina też, że Hołownia rzekomo wycofał się ze swoich słów i wydał oświadczenie, w którym wszystko sprostował. Tego oświadczenia nie ma jednak ani na jego profilu, ani nie można go znaleźć w mediach. Co więcej, Petru kategorycznie zaprzecza, jakoby miały miejsce jakiekolwiek naciski czy propozycje.
I zobaczyłem, że jednak po tym wystąpieniu, po tym sformułowaniu, po przecinku mówił, że to jest swego rodzaju figura retoryczna i tak to odbieram.
Serio? Że figura retoryczna?
Ja odbieram,
Jednak słowo zamach stanu czy, czy określenie zamach stanu brzmi poważnie.
Nie było żadnej próby zamachu stanu. Z tego co wiem, nie było żadnych nacisków. Były różnego rodzaju dywagacje, co by się stało, jeśli. W związku z tym nie ma to jakichkolwiek znamion zamachu stanu. A ja jestem ostatni, który może kogoś tam upominać za wpadki językowe, bo tak odbieram tę wypowiedź Szymona Hołowni, za którą zresztą potem wycofał się, przeprosił. Zamach stanu to był w dwa tysiące piętnastym roku, jak PiS uderzył w niezależność Trybunału Konstytucyjnego. W kolejnym roku, kiedy powołano nowe O K R S, kiedy wprowadzono de facto osłabienie Sądu Najwyższego, to był prawdziwy zamach stanu, za który tak naprawdę powinni ci, którzy świadomie łamali konstytucję, odpowiedzieć. Tutaj nie było żadnego zamachu stanu i z tego co wiem, nie było żadnych nacisków. W związku z tym traktuję to jako figurę retoryczną.
To ciekawe, że członek partii Szymona Hołowni publicznie go dyskredytuje, stawiając go w sytuacji, w której wychodzi na kłamcę. Tym, czy Hołownia kłamie, czy nie, zajmie się prokuratura. Z wypowiedzi Petru wynika, że jego partyjny kolega jest albo kłamcą, albo ignorantem, który nie potrafi się precyzyjnie wysłowić. Obóz rządzący na pewno ma motywy, by zdyskredytować i pozbyć się Hołowni, ponieważ w ostatnich tygodniach stał się on dla nich dość niewygodny. Sam marszałek również zaczyna się miotać i szukać innych opcji. Spotkał się przecież z Jarosławem Kaczyńskim, co wywołało duże oburzenie w koalicji rządzącej, ponieważ spotkanie to nie było z nikim konsultowane. Kaczyńskiemu od dłuższego czasu zależy na przeciągnięciu na swoją stronę posłów P S L i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, ponieważ potrzebowałby ich do stworzenia tak zwanego rządu technicznego. Petru zresztą nie jest jedynym posłem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, który próbuje zrobić z Hołowni szaleńca. Izabela Bodnar, członkini jego partii, upubliczniła wiadomości z wewnętrznej grupy dyskusyjnej, na której znajdował się sam zainteresowany. Pozostaje pytanie, dlaczego pani Izabela publikuje takie wiadomości właśnie teraz? Hołownia stał się ostatnio bardzo niewygodnym koalicjantem, ujawniając, że był namawiany do zamachu stanu, wbił szpilę Donaldowi Tuskowi i zakończył debatę o rzekomo sfałszowanych wyborach. Teraz wszyscy koalicjanci muszą biegać po mediach i tłumaczyć się z jego słów. Wiadomości, które ujawniła była już chyba koleżanka Hołowni, pokazują, jak Izabela Bodnar pyta, dlaczego mówi on o przekręcaniu wyborów, a nie o nieprawidłowościach. Mówiąc w ten sposób, Hołownia podważał uczciwość instytucji, nad którymi pieczę sprawują jego partnerzy z koalicji. Ujawniając te wiadomości, pani Bodnar wprost sugeruje, że to właśnie te słowa marszałek miał zinterpretować jako namowę do zamachu stanu, co stawia go w bardzo trudnej sytuacji i dosłownie robi z niego wariata. Dziwne, że przypomniała sobie o tych wiadomościach dopiero po kilku dniach. Ale co ja tam wiem?
Wydarzenia te układają się w bardzo ciekawą chronologię. Najpierw Petru dyskredytuje Hołownię, nazywając go kłamcą, a teraz pani Bodnar publikuje ich prywatną korespondencję. Wszystko to wygląda jak próba uciszenia niewygodnego polityka. Widać, że Hołownia zaczął za dużo mówić, a ekipa rządząca próbuje go zneutralizować, zanim powie coś więcej. Jeśli do świadomości publicznej dotrze przekaz, że Hołownia to kłamca i szaleniec, straci on jakąkolwiek wiarygodność. Wtedy nawet jeśli będzie mówił prawdę, nikt mu nie uwierzy. Trzeba przyznać, że sam Hołownia im w tym pomaga. Już teraz traci pozycję lidera we własnej partii na rzecz Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz. Wygląda na to, jakby Tusk chciał, żeby Hołownia zniknął ze sceny politycznej, zanim stanie się drugim Kukizem. W dalszej części swojej wypowiedzi Ryszard Petru stwierdza, że jego zdaniem prokuratura nie będzie miała żadnych powodów do prowadzenia śledztwa.
Ale oczywiście od razu, pamiętam, pan Święczkowski tak podchwycił, złożył zawiadomienie do prokuratury, ale zakładam, że jeszcze raz, według mojej najlepszej wiedzy nie było nacisków żadnych i nie było próby zamachu stanu.
Ale z tego się pan marszałek nie wycofał, że były naciski, wycofał się tylko z określenia tego retorycznego zamach stanu.
Dobrze, ale ja mówię tego, co ja wiem, w związku z tym zakładam, że marszałek jest też obywatelem Rzeczpospolitej, jako świadek może zeznać na prokuraturze, że według jego wiedzy nie było i tak dalej.
Natomiast... Mm.
Z tego, co ja wiem, jeszcze raz podkreślę, było, były dywagacje o różnych wariantach, co jeśli, prawda? Co się stanie jeśli, co się stanie jeśli. I nie nazwałbym tego y, naciskami w żadnym wypadku. Każdy musi rozważać różne warianty, szczególnie, że pani teraz mówi o tym, czy głosy powinny były być przeliczone. Ale pamiętam ten czas, kiedy byliśmy tam miesiąc temu, czy tam półtora miesiąca temu i półtora miesiąca temu i była naprawdę szansa na przeliczenie tych głosów. W związku z tym trzeba było rozpatrzyć różne scenariusze i rozpatrywanie scenariuszy nie odbieram jako nacisku.
Mhm. Prokuratura w każdym...
Według mojej wiedzy nie byłem na tych spotkaniach.
Prokuratura zapowiada, podeszła chyba poważnie do tej sprawy, bo rzecznik warszawskiej prokuratury, pan prokurator Skiba, powiedział, że jest przygotowana prokuratura na bardzo długie, wyczerpujące przesłuchanie w tym zakresie. Przesłuchanie marszałka Hołowni. Myśli pan, że pan marszałek może jeszcze pożałować mocno tych słów?
Ale jeżeli, wie państwo, no jeszcze raz, nie rozmawiam z marszałkiem, ale zakładam, że pójdzie tam, powie, że nie było zamachu stanu i nie było nacisków.
Twierdzi, że jeśli Hołownia zostanie wezwany, to zaprzeczy, jakoby dostał jakiekolwiek propozycje i sprawa zostanie umorzona. Jednak gdy druga osoba w państwie formułuje tak poważne oskarżenia, to nie jest to zwykła figura retoryczna, lecz poważny zarzut. Moim zdaniem jest zdecydowanie za wcześnie, by wydawać jakiekolwiek werdykty. Wszelkie wątpliwości w tej sprawie powinna wyjaśnić prokuratura, bo skoro według Petru żadnych propozycji nie było, to dlaczego Hołownia wspominał o nazwiskach, które zamierza kiedyś ujawnić? Właśnie, tak wiele pytań, a tak mało odpowiedzi.
A wy co sądzicie o słowach Ryszarda Petru? Uważacie, że jego wypowiedź, która podważa wiarygodność Hołowni, jest motywowana celem politycznym? A może to tylko dbanie o interes koalicji kosztem samego marszałka? Koniecznie podzielcie się swoimi teoriami w komentarzach. U nas nie ma cenzury, więc piszcie śmiało. Ja tymczasem uciekam, bo ryż z indykiem mi stygnie. Byliście na kanale Kto Wygrał. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Do zobaczenia w następnym odcinku.